Wszystkie wytyczne tam są zawarte w tym postanowieniu, jakie firma tutaj, jakie inwestor powinien spełniać warunki. Tak? I na tej podstawie była wydana decyzja środowiskowa.
To na jakim etapie, bo tu koleżanka zadała pytanie, jakby nie uzyskała odpowiedzi. Ile mamy czasu na to?
Kiedy zostało złożone?
Nie, to mamy miesiąc.
Kiedy zostało
Kiedy zostały złożony
Tak.
złożone?
ten wniosek o warunkach zabudowy?
Wniosek o przyznanie.
Około półtora miesiąca temu.
Półtora miesiąca temu.
No to się nie zgadzam.
Czyli w poniedziałek, rozumiem, tak.
Czyli już jesteśmy na finiszu, no bo więcej niż
Zostanie decyzja
Etap,
2 miesiące
wydana.
jeżeli chodzi o etap budowlany, tak.
To dobrze, żeście Państwo poprosili o to spotkanie.
Życzę Państwa nadzieję.
Tak, bo w życiu byśmy się nie dowiedzieli.
Chciałbym... Ja jestem do dyspozycji Państwa. Możemy się umówić tak, że
nie mamy czasu na to.
No to...
ja na przykład do poniedziałku prześlę materiały, nie wiem, jeżeli pan sołtys poda swojego maila, to prześlę w tradycji elektronicznej te materiały. Pan sołtys Państwu je udostępni i w zależności ile Państwo będą potrzebowali na zapoznanie się z tymi materiałami, analizę, to wtedy poproszę tylko dać mi znać, nie wiem, 1 czy 2 dni wcześniej, żebym mógł przyjechać i bardzo chętnie się z Państwem spotkam.
Proszę? Nie, nie jesteśmy. Stroną są te cztery działki, które tam są.
Też chciałbym, żeby Państwo wzięli, dopuścili taką opinię, że jak jest, nie wiem, może podam jakąś analogię, jak jest kilka tysięcy stacji benzynowych, które legalnie działają i legalnie pracują, a znajdzie się jeden, który nielegalnie handluje paliwem, to oczywiście nagłośniony jest ten jeden, ale proszę wziąć też pod uwagę, że jest tysiące podmiotów, które robią to legalnie i zgodnie z prawem.
No. To trzeba było poprosić o numer decyzji środowiska. Nie. A, tak. Ja domyślam się.
I też chciałbym, żebyśmy to dostrzegali.
Mhm.
No ale my właśnie prosiliśmy Pana o przykłady tych 1000 uczciwych, którzy nie
Zły przykład, proszę pana.
Nie, ja mówię generalnie.
zagrażają.